Dane pokazują, że połowa Polaków zarabia tak, jakby miała niskie kwalifikacje lub, jak kto woli, niskie wykształcenie. Dzień dobry. I w tym filmie przyjrzymy się temu, jak to jest możliwe, że Polacy we własnym kraju, w kraju, który ma ogromne surowce, ogromne zasoby kapitałowe, są nadal niezmiennie jednym z najbiedniejszych krajów w Europie, o ile, o ile nie najbiedniejszym krajem w całej Unii Europejskiej. A dlaczego? No bo liczy się nie tylko tyle, ile dostajemy wynagrodzenia, ale także to, ile musimy płacić w sklepie za produkty, które nabywamy. I jeżeli bierzemy te dwie zmienne pod uwagę, bardzo szybko dochodzimy do wniosków, że Polacy prawdopodobnie są najbiedniejszym narodem w całej Unii Europejskiej. I jak to jest możliwe, że inne kraje, które są jedną dziesiątą Polski, nie mając żadnych surowców, nie mając nawet dostępu do morza, nie mając praktycznie niczego, żyją na dużo wyższej stopie życiowej niż sami Polacy? Odpowiedź jest oczywiście bardzo prosta, ale jakoś trudno przyswajalna dla większości obywateli tego kraju. Ostre podwyżki płacy minimalnej z ostatnich lat wspierały wzrost popytu konsumpcyjnego, ale dokładały się też do inflacji. Sprawiły również, że spłaszcza się struktura wynagrodzeń. To oznacza, że na rynku pracy zmalała premia za kwalifikacje i doświadczenie zawodowe. To jest, proszę Państwa, jedna strona medalu, bo wzrost płacy minimalnej, oczywiście on spłaszcza wynagrodzenia, że przykładowo osoba, która sprząta, będzie zarabiała niedługo tyle samo co specjalista, który uczył się na studiach wiele lat, aby potrafić robić coś bardziej złożonego. Natomiast to jest tylko jedna strona medalu, bo przecież minimalna krajowa w innych krajach, weźmy choćby Danię, gdzie bliżej ona sięga dwunastu tysięcy złotych już na nasze, niż tego, co widzimy w Polsce. No i właśnie, dlaczego w innych krajach ludzie zarabiają więcej lub co najmniej mają taniej produkty, a więc ogólnie są bogatsi, bo mogą za swoje wynagrodzenie, nawet jeżeli niższe nominalnie, nabyć więcej produktów niż sami Polacy. Cóż, proszę Państwa, większość moich filmów mówi, dlaczego tak jest. Jak obejrzycie wiele moich filmów wstecz w dowolnej tematyce, to dojdziecie do bardzo szybkiej konkluzji, co może być tego powodem. Powodów jest jeden. Jeden i ten sam powód, który rozgałęzia się na wiele różnych podpowodów. Powód ten to jest oczywiście rząd, ale nie chcę się już powtarzać to, co mówię w wielu różnych innych filmach. Wystarczy zamknąć to w jednym zdaniu. W innych krajach nie wybierają bez przerwy tych samych złodziejów do własnego rządu. Przypomnijmy, w dwa tysiące piątym roku nominalne wynagrodzenie minimalne wynosiło w Polsce osiemset czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie, a w dwa tysiące piętnastym już tysiąc siedemset pięćdziesiąt.
W dwa tysiące dwudziestym piątym cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć. W ciągu ostatnich dziesięciu lat nominalnie wzrosło więc o sto siedemdziesiąt procent, uwzględniając wzrost cen dóbr i usług konsumpcyjnych. Realnie płaca minimalna wzrosła o sześćdziesiąt jeden procent. Już ten cytat, e, dowodzi tego, że w pieniądze w portfelu mamy sto siedemdziesiąt procent więcej niż choćby w roku dwa tysiące piątym, ale wartość ich nabywcza wzrosła o, już nie o sto siedemdziesiąt procent, tylko o sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent, kiedy siła pracy Polaków wzrosła o, o kosmiczną ilość, nawet o trzysta procent, jeżeli chodzi o wykonywanie pracy. Wykonywanie, mówimy tutaj nie o godzinach pracy, mówimy tutaj o produkcji, czyli czegoś dzięki mechanizacji, co wytwarzamy więcej lub z naszej ziemi jest wyrywane na skutek otwierania różnych, wydobywania różnych surowców. Można więc powiedzieć, że Polacy, uwaga, nie bogacą się, tylko biednieją. I to może być kontrowersyjne zdanie, w jaki sposób biednieją, skoro sześćdziesiąt jeden procent ze stu siedemdziesięciu widzimy wzrostu. Bez wątpienia możemy kupić więcej dzisiaj, każdy z nas, rzeczy w sklepie niż mógł to zrobić w dwa tysiące dziesiątym roku za swoje wynagrodzenie, ale tutaj jest pewien haczyk, bardzo duży haczyk. Mianowicie, że to, co my mamy dzisiaj, często jest zadłużone. Proszę Państwa, Polacy żyją na kredyt. Mamy największy dług w historii tego narodu. Nigdy Polska nie miała tak gigantycznego długu, jaki ma teraz. To jest właśnie odpowiedź na to pytanie. Polakom się polepszyło na kredyt. Nie ma nic lepszego. Te sześćdziesiąt jeden procent, które rzekomo wzrosło, ze stu siedemdziesięciu, trzeba to podkreślać, to się okazuje, że nic nie wzrosło. Polacy tak samo są najbiedniejsi, tylko są jeszcze dodatkowo zadłużeni, bo dług co roku się zwiększa, bo Polacy żyją na kredyt. Na kredyt, który biorą na nas, na nas, na nasze dzieci, na nasze wnuki, prawnuki i tak dalej. Politycy w tym kraju bezkarnie, bez żadnych rozliczeń. Imponująco wygląda również wzrost płacy minimalnej w Polsce na tle pozostałych państw członkowskich Unii Europejskiej. W ciągu ostatnich dziesięciu lat Polska była jednym z czterech państw, gdzie wynagrodzenie minimalne rosło najszybciej, przeciętnie o dziesięć procent rocznie. Czy wynikało to z koniunktury? Po części tak, bo po roku dwa tysiące dziesiątym do Polski przybyło coś takiego, co można nazwać prosperity, czyli po prostu duży kapitał się przyciągnął do Polski, ale zaczął wykupywać kapitał polski, czyli zaczął przejmować Polskę. I dlaczego od dwa tysiące dziesiątego, oczywiście to się zaczęło wcześniej, ale dwa tysiące dziesiąty to taki, powiedzmy sobie, data zwrotna. Od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące osiemnastego, jeszcze dziewiętnastego roku Widocznie Polakom się polepszało. Nie dlatego, że, <laughs> że rząd był dobry, bo był ciągle ten sam jest. Bez znaczenia kto rządzi, to rządzą ci sami, ten sam układ. Natomiast polepszało się dlatego, że duża część kapitału, która była importowana, nazwijmy to z zagranicy, otwierała dużo miejsc pracy, przez co Polacy mieli mimo wszystko do wyboru trochę więcej stanowisk pracy. Tutaj mała gwiazdka, bo ludzie, którzy wykonują najprostsze prace, to, to w zasadzie nie widzieli dużej takiej różnicy z powodu otwierania tych nowych zakładów, bo wszędzie płacili minimalną. Ale minimalna co roku też wzrastała. Natomiast ludzie, fachowcy wykwalifikowani, oni mieli do wyboru różne zakłady, różne fabryki zagraniczne, oczywiście no przecież nie polskie, no gdzie w Polsce polskie fabryka, kto to widział. Więc mieli do wyboru różne zakłady i wtedy ta pensja ich wzrastała, bo było zapotrzebowanie na fachowców różnych. Ale teraz fabryki od dwa tysiące dziewiętnastego roku w Polsce się zwijają z powodów różnych. Proszę Państwa, nie dlatego, że wynagrodzenie podrosło aż tak mocno, te minimalne, które wypłaszcza faktycznie dochody, tylko z innych powodów, z powodów drogich energii, drogich podatków, z powodu tego, że w Polsce się nie opłaca prowadzić biznesu, bo taniej jest za granicą. Oraz oczywiście zmiany technologicznej, co będziemy widzieli coraz bardziej dzięki sztucznej inteligencji co roku, coraz mocniej. A więc teraz uwaga, teraz najlepszy salto, jakie mogła wykonać Polska, czyli kiedy firmy zagraniczne w zasadzie się zwijają z Polski, znaczy jedne się otwierają, przejmują coraz bardziej polski rynek, ale dużo część ich ucieka, jednocześnie nie powstają polskie zamienniki, bo polskie są gorzej traktowane prawnie niż firmy zagraniczne. To teraz, kiedy będziemy widzieli, że coraz więcej osób jest bezrobotna na skutek przekształcenia gospodarki dzięki sztucznej inteligencji, dzięki mechanizacji, dzięki temu, że mamy tak wysokie już podatki wszystkiego, że firmy wolą uciekać do innych tańszych krajów, czyli bezrobocie w Polsce bez wątpienia, bez najmniejszej wątpliwości będzie teraz rosło. Właśnie jesteśmy na pochylni, gdzie bezrobocie będzie tylko wzrastać. To Polska zrobiła najlepsze salto, jakie mogła tylko zrobić, żeby roztrzaskać sobie ryja. A mianowicie przyjęła miliony Ukraińców. I oczywiście nie mówię tutaj o pomocy przed ucieczką, przed zagrożeniem życia. Mówię o przyjęciu Ukraińców, którzy zalali polską gospodarkę. Najlepsze salto to jest to, że właśnie coraz więcej Polaków będzie bezrobotna, bo zalali Polskę Ukraińcami, którzy będą właśnie zajmowali stanowiska pracy, a więc konkurencja o pracownika się zmniejszyła i to znacznie.
To jest pojedyncze salto, ale podwójne Polska wykonała salto. W zasadzie, jeżeli miałbym być uczciwy, ale nie chcę Państwa zamęczać, to potrójne, bo jeżeli firma zatrudnia obcokrajowca, to jeszcze miała pewne zwolnienia podatkowe, a nawet pewne dotacje. W Polsce, z polskich podatków dostawała dotacje i zwolnienia podatkowe, jeżeli zatrudniała Ukraińców. Ale to jest to potrójne salto. A te drugie, no to proszę Państwa, to jest grube. Dobra połowa Ukraińców, którzy są w Polsce, pracuje na czarno. Oczywiście w wielu fabrykach dostaje umowę o pracę, ale jeżeli chodzi o budowlankę czy jakieś inne wolne zawody, pracują na czarno. Każdy sobie zdaje z tego sprawę, a więc jeszcze bardziej pogłębiają zapaść, nie tylko podatkową, ale co więcej, zapaść gospodarczą w samej Polsce. Wynagrodzenie minimalne to wynagrodzenie najniższe, które z założenia powinny otrzymywać osoby o najniższych kwalifikacjach bez doświadczenia zawodowego. W Polsce silny wzrost wynagrodzenia minimalnego w ostatnich latach doprowadził jednak do tego, że odsetek osób, które zarabiają wynagrodzenie minimalne lub niewiele więcej, znacząco się zwiększył. Jak będziecie przeglądali oferty pracy w Polsce, to zobaczycie kilka rzeczy. Pierwsze, że ofert pracy jest coraz mniej. Co roku jest mniej ofert pracy i Polska wykonała salto, importując sobie miliony ludzi, które i tak będą konkurowały o te stanowiska. Coraz mniej ofert pracy. Po drugie, dużo ofert pracy jest fikcyjna lub latami wiszą te same oferty pracy, że oni tak szukają, żeby nikogo nie szukać, czyli żeby tylko ich działy H R miały robotę, żeby było uzasadnienie płacenia tym ludziom. I trzeci jeszcze element, że zdecydowana większość ofert pracy w Polsce ma stawkę minimalnej krajowej. Polska należy w Unii Europejskiej do rekordzistów pod względem odsetka osób zarabiających płacę minimalną. dwadzieścia procent wszystkich pracujących w Polsce zarabia nie więcej niż sto trzy procent płacy minimalnej. Pisząc prościej, jedna na pięć osób w Polsce zarabia nie więcej niż cztery tysiące osiemset brutto miesięcznie. Patrząc szerzej, dane G U S wskazują, że połowa wszystkich zatrudnionych w Polsce zarabia nie więcej niż półtorakrotność wynagrodzenia minimalnego. Połowa wszystkich pracujących w Polsce legalnie Polaków zarabia nie więcej niż półtorakrotność wynagrodzenia minimalnego. Ale proszę Państwa, powiem Wam, że studia, o ile kiedyś były wyznacznikiem, że ktoś może zarabiać będzie więcej, to dzisiaj, uwaga, to dzisiaj bardzo często kończąc studia zarabia się mniej niż ich nie kończąc. To jest bardzo przewrotne, prawda, i bardzo takie kontrowersyjne zdanie. Ale uwaga, to nie dotyczy tego, że ktoś nie idzie na studia i zarabia więcej. <laughs> Absolutnie nie. To dotyczy tego, że jeżeli ktoś dzisiaj pójdzie do szkoły technicznej Budowlanki no choćby, i tam zdobędzie fach w ręku, to prawdopodobnie będzie zarabiał więcej niż osoba po wielu kierunkach studiów, jeżeli je ukończy. Większość kierunków studiów w Polsce jest bezwartościowa, co Wam mówiłem też w innych filmach, a więc jak je ukończą, to nie idą do pracy, gdzie mają fach w ręku. Stolarze, budowlańcy, cokolwiek, proszę Państwa. Jeżeli ktoś potem sam własny, własny biznes otworzy w tym, na własny rachunek choćby pracuje, zarobi dużo więcej niż większość ludzi po studiach w dowolnych kierunkach, biorąc pod uwagę całość, czyli wszystkie te kierunki do jednego wora, bo większość jest bezwartościowa. Jakąkolwiek mapę gospodarczą nie wyciągniemy dotyczącą Europy i będzie na niej Polska, będziemy widzieli, że Polska jest w ciemnej dupie. Dlaczego? No bo ma ten sam rząd cały czas, zwykłych przestępców i złodziejów. Ale mówimy tutaj o sprawach takich, że na każdej mapie widzimy, że Polska jest krajem trzeciego świata w wynajmie mieszkań co do ceny, czy choćby, tak jak widzicie, co do spłaszczonych nawet wynagrodzeń. Zawsze tam jest Rumunia i Polska jako ciemne plamy na tle całej Europy, zjednoczonej Europy. A więc czy istnieje coś takiego jak klasa średnia w Polsce? Oczywiście. Proszę Państwa, w mediach starają się Wam wmówić i jeżeli ktoś z Was w to wierzy, to jest idiotą, moim prywatnym zdaniem. Klasa średnia to nie jest człowiek, który zarabia osiem tysięcy złotych, ani dwanaście. Klasa średnia to jest osoba, która zarabia tak między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy złotych. No, do pięćdziesięciu tysięcy złotych. To jest klasa średnia. Jeżeli ktoś z Państwa kiedykolwiek myślał o sobie, że jest klasą średnią, bo zarabia piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, z przeproszeniem, jesteś idiotą. A średnia to jest ta, która dzieli ludzi między biednymi, czyli prawie całym polskim społeczeństwem, a milionerami, bogaczami. To jest klasa średnia, czyli po środku. Czy to trzeba tłumaczyć? Ale wielu ludziom w mediach mówili polskich, że klasa średnia zaczyna się od ośmiu tysięcy złotych brutto, proszę Państwa. I oni wierzyli. I wielu Polaków mówili, tak, jestem klasą średnią. Mm. Idioci. Ale patrzeć po wyborach w tym kraju, czego dokonują ludzie, o czym zawsze mówię prawie w każdym filmie, zero zdziwienia. W przypadku Polski silny wzrost minimalnego wynagrodzenia szedł w parze z podwyżkami cen dóbr i usług konsumpcyjnych. Działo się tak, bo wzrost płacy minimalnej nie był poparty wzrostem produktywności pracy. No oczywiście. W Polsce wzrost płacy minimalnej opiera się tylko po to, żeby więcej ludzie zapłacili w podatku A więc, żeby też była wywoływana, kreowana inflacja przez rząd, który coraz bardziej zadłuża samych Polaków, a więc musi prowadzić do kontrolowanej lub mniej kontrolowanej inflacji. Tym samym realny wzrost minimalnego wynagrodzenia był znacznie niższy niż nominalny. Ponadto słabszy wzrost płac wyższych niż wynagrodzenie minimalne spowodował, że relatywnie zarobki pracowników średniego szczebla w stosunku do zarobków pracowników niższego szczebla spadły. Bo proszę Państwa, jedna jest kluczowa zasada. Nie liczy się ilość nominalnego wynagrodzenia, liczy się ilość możliwych do nabycia dóbr konsumpcyjnych za to wynagrodzenie. Można zarabiać sto złotych i będzie każdy zadowolony, jeżeli za nie będzie mógł przeżyć nie tylko cały miesiąc, ale i pozwolić sobie na luksusowe wakacje. A można zarabiać w tym przykładzie i milion złotych miesięcznie, za które kupimy jeden bochenek chleba i nic więcej. To właśnie, proszę Państwa, jest najważniejsze. Nie suma wynagrodzenia co do cyferek, tylko to, jaką one mają siłę nabywczą. A nabywczą siłę polskie wynagrodzenia mają jedne z najniższych w całej Europie. I tym właśnie żegnam się z Państwem i zapraszam do następnych filmów.